Przy kościele pod wezwaniem świętego Kazimierza w Policach od lat działa Caritas. Osoby, które tam się udzielają, są wolontariuszami. Za swoją pracę nie otrzymują wynagrodzenia, a jedyną zapłatą jest uśmiech osób, którym pomagają. Wolontariusze przychodzą do magazynu codziennie na kilka godzin. Jak twierdzą, pracy jest zawsze dużo, a osób chętnych do pomocy brakuje. Głównym zadaniem zespołu jest przygotowanie paczek pomocowych i prowadzenie magazynu odzieżowego. Mieszkańcy mogą zgłaszać się po pomoc do siedziby przy ulicy Wyszyńskiego dwa F, lecz w wyjątkowych sytuacjach wolontariusze osobiście udają się do potrzebujących.
My chodzimy do tych ludzi i pomagamy ich, robimy wywiad. Współpracujemy zresztą z opieką społeczną, która tu bez przerwy nam podsyła ludzi też. No, w czasie kwarantanny też wydawaliśmy paczki, też na prośbę O P S u. Dzwonili do mnie, ja robiłam paczkę i zawoziliśmy, czy tam straż, Ochotnicza Straż Pożarna robi, zawoziła te paczki tam, gdzie była kwarantanna. Także cały czas, cały czas jest dużo pracy.
Od kilku tygodni wolontariusze poświęcają swój wolny czas na przygotowanie pomocy humanitarnej dla ofiar wojny na Ukrainie.
To jest akcja ogólnopolska i wszystkie paczki z tego, z tej akcji są jednakowe. Jeden spis artykułów musi być i waga podobna. Paczki muszą być mniej więcej takie same. Tej, tej żywności taka sama ilość, mniej więcej takie same gatunki. I te paczki wszystkie zostaną wysłane na Ukrainę.
Obecnie Policka Caritas obsługuje ponad siedemset osób w ramach programu operacyjnego Pomoc Żywnościowa. W zeszłym roku w ramach tego programu wydano paczki dla siedmiuset sześćdziesięciu osób, co przełożyło się na blisko pięćdziesiąt ton żywności. Były to osoby skierowane głównie z Ośrodka Pomocy Społecznej w Policach, a także bezdomni. W czasie świąt wielkanocnych zostało wydanych sto paczek dla seniorów i osób chorych.
Wolontariuszem w Caritas jestem od dwa tysiące ósmego roku, od momentu jak przeszłam na emeryturę. Pracy jest tutaj bardzo dużo, ale też przynosi nam ta praca bardzo dużo satysfakcji. Uśmiech tych ludzi, którzy, którym pomagamy, no jest dla nas bezcenny. Jest nas tutaj mało. Bardzo zachęcam, szczególnie młodych ludzi, żeby się tutaj, że tak powiem, z nami razem nauczyli, a potem przejęli po nas pałeczkę.
Wolontariusze liczą głównie na pomoc parafian. Niektórzy odpowiadają na apele i wspierają Caritas finansowo lub przynoszą zakupy.
Zebraliśmy trzydzieści pięć tysięcy złotych. Przekazaliśmy Caritas Archidiecezji Szczecińsko-Kamieńskiej i one zostały wysłane na Ukrainę, tam na, na pomoc Ukrainie. Poza tym Mamy zbiórki, rozprowadzamy świece, z tego też mamy jakiś dochód wielkanocny i bożonarodzeniowe. Poza tym mamy skarbonę przy wejściu do kościoła, też czasami tam są jakieś tam pieniądze, ale tych pieniędzy też jest, no wiadomo, jest bardzo dużo, bardzo dużo podopiecznych, to i bardzo dużo potrzeb, są potrzeby.
W Caritasie nie ma osób zatrudnionych na etacie. Wszyscy pracują za darmo i poświęcają swój czas, by wspierać potrzebujących. Aby zostać wolontariuszem, można przyjść do magazynów Caritasu i wyrazić chęć pomocy. Magazyn odzieżowy czynny jest w poniedziałki, a żywnościowy w czwartki. Nie trzeba spełniać specjalnych wymagań, wystarczy mieć chęć do pracy.